Cześć wszystkim, tu Magda. Ja mam przyszykowaną kawę. Dzisiaj zapraszam Was na ciekawy temat, moim zdaniem. Będę mówić o moim wypadaniu włosów. Jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania dalej. O wypadaniu włosów nie mówiłam nigdy na tym kanale, chyba nawet nigdzie nie poruszałam tego tematu, dlatego że mam obecnie 29 lat i nigdy nie miałam problemu z wypadaniem włosów. Ale w ciągu naszego życia jest to rzecz normalna i w końcu musiało również dopaść i mnie. Już co nieco Wam mówiłam ostatnio na Instagramie w poście, w karuzeli. Dzisiaj chciałabym rozszerzyć ten temat, dlatego że jestem już po badaniach, wiem już co i jak, też moje wypadanie się zmniejszyło, ale zacznijmy od początku. Generalnie wypadanie włosów jest czymś normalnym. Na co dzień wypada około od 50 do 100 włosów i to jest taka norma. I my też sami wiemy, ile normalnie wypada nam włosów podczas mycia. Też to jest zależne od tego, jak często myjemy włosy. Wiadomo, że ktoś, kto myje włosy codziennie, będzie widzieć mniej włosów na szczotce niż taka osoba, która myje co, nie wiem, 3-4 dni. Wiadomo, że tych włosów będzie więcej, zwłaszcza przy kręconych włosach, gdy nie rozczesujemy ich na sucho. Więc te wszystkie włosy z tych wszystkich dni zostają w czuprynie i potem dopiero podczas mycia je wyczesujemy. Więc wiadomo, że wtedy tych włosów będzie więcej na szczotce. Chciałabym Was też uczulić, że u każdego ilość włosów będzie inna. I to wszystko zależy od ich długości, od tego, jak bardzo gęste mamy włosy, czy grube, czy cienkie. Ten kłębek na koniec mycia będzie właśnie zależeć od tych trzech czynników, więc nie ma co się porównywać do innych, tylko właśnie do siebie, bo to my wiemy, ile tak normalnie wypada włosów, no nie? I oprócz częstotliwości myć i czesania włosów tylko na mokro, bez rozczesywania włosów na sucho na co dzień, również istotny jest peeling skóry głowy, bo jeśli użyjemy go podczas mycia, to wtedy mogą też dodatkowo wypaść włosy te, które i tak by za jakiś czas wypadły, bo są one w ostatniej fazie wzrostu, a dzięki złuszczeniu skóry głowy takie włosy wypadają wcześniej, dzięki temu nowe mają szansę też szybciej wyrosnąć, więc to jest duży plus. Ale faktycznie przy peelingu można zauważyć, że jakoś dużo tych włosów wypadło. Ale myślę, że nie macie się czego obawiać. Oczywiście nie mówię tu o jakichś alergiach na jakiś składnik i tak dalej. Ale jeśli nic nie dzieje się złego, po prostu używacie peeling, wypada więcej włosów, myślę, że nie ma co się martwić. U mnie, gdy zaczęło się wypadanie włosów, stało się to bardzo widoczne, właśnie dlatego, że nigdy nie miałam z tym problemu. Wiedziałam, jaka jest normalna liczba pasm które mam na grzebieniu, czy to na szczotce i nigdy nie miałam powodów do obaw. Natomiast zauważyłam faktycznie nadmierne wypadanie i to było takie dosyć hardkorowe, dlatego że wiecie, normalnie to jak wyczesałam włosy na odżywce, miałam na grzebieniu szczotce włosy i to tyle, no nie? A tu nagle włosy zaczęły mi wypadać tak. Już Wam to prezentuję. Powiedzmy, moczę włosy wodą, robię coś takiego, patrzę, włosy. I to takie długie włosy. Następnie nakładam szampon na skórę głowy i czuję pod rękoma włosy. Następnie spłukuję szampon, widzę włosy na rękach. Następnie nakładam maski i znowu mam włosy na rękach. To totalnie było poza normą, no totalnie widoczne, więc wiedziałam, że coś się tu dzieje niedobrego. I tu powiem ponownie, bardzo ważna jest obserwacja tego, co się dzieje na waszych włosach, bo wy je znacie najlepiej. Ja od razu poczułam się zaniepokojona. Niestety badania zrobiłam chyba dopiero miesiąc czy półtora miesiąca później. Nie polecam tego, jak was coś niepokoi. Od razu pójdźcie do lekarza, czy zróbcie potrzebne badania, na pewno was to uspokoi, a ja przez to, że zwlekałam, dłużej myśli mi się kłębiły, byłam dłużej niespokojna, kiedy tak naprawdę mogłam to załatwić wcześniej i się dowiedzieć wcześniej, co mi dolega. I oczywiście na początku chwilę czekałam, obserwowałam, myślałam, że może zaraz to przejdzie, bo jednak wiosna, przesilenie wiosenne, może tak po prostu wypadają. No ale przede wszystkim pod koniec stycznia zachorowałam na tą naszą cudowną chorobę, więc też miałam z tyłu głowy, że to ona może być przyczyną tych wypadających włosów, dlatego że to jakoś zaczęło się 2 miesiące później. A to by się zgadzało, jeśli chodzi o takie statystyki. I powiem Wam, że jak tak zwlekałam z tymi badaniami, to miałam w głowie takie, dobra, to zrobię badania, jak będzie wszystko ok, no to mam odpowiedź, jakby już wiedziałam, że jeśli to jest przez tą chorobę, no to te włosy, co mają wypaść, i tak wypadną, ja nic z tym nie zrobię. No ale jak wiemy, oprócz tego jeszcze jakieś mogłam mieć niedobory, no nie? Więc to musiałam sprawdzić. Jeśli zachorowaliście na koronę, no to tutaj już nawet 2-3 tygodnie po wyzdrowieniu można zrobić badania dla własnego spokoju, bo wiem, że ona potrafi siać spustoszenie w organizmie, więc tym bardziej nawet dla własnego spokoju możecie je wykonać. Ja oczywiście mając świadomość, że nie wszystkie badania, które ja będę chciała wykonać, są refundowane przez NFZ, I tak postanowiłam pójść do lekarki rodzinnej, aby dała mi skierowanie i tak też się stało. W opisie na dole wypiszę Wam badania, które dostałam od lekarki, a które zrobiłam prywatnie dodatkowo. Za prywatne zapłaciłam 205 zł. U mnie w Wejherowie akurat jest laboratorium Brus. Nie wiem, czy w waszym mieście też. Jest też diagnostyka i tak dalej, nie? No ale to musicie już sprawdzić u siebie, jak to wygląda. I w sumie powiem Wam, że z nich wyszło to, że mam niedobór witaminy D, czyli wyszły moje wieczorne spacery. Też nie suplementowałam witaminy D. Nie pamiętam, kiedy to było, z kilka lat temu może. Także to może być przyczyna mojego nadmiernego wypadania włosów. Ale obecnie sprawa wygląda tak, że około miesiąc już suplementuję witaminę D3. Zauważyłam mniejsze wypadanie włosów. Nie jest to takie jeszcze jak było kiedyś, ale już na pewno jest mniejsze, już nie jest tak hardkorowo. Musicie pamiętać, że nie u każdego jest wypadanie po koronie, ale może być i może być takie bardzo mocne wypadanie właśnie przez tą gorączkę i tak dalej, bo jest to ogromny stres dla organizmu i jak jednak to wypadanie już nastąpi, to nie jesteśmy w stanie tego zatrzymać. Jeszcze nie mówię o niedoborach w organizmie, ale przez samą chorobę te włosy, które mają wypaść, i tak wypadną, tego już nie zatrzymacie. To jest tak zwane wypadanie telogenowe, jak powiedzmy po ciąży. No i też po innych jakichś chorobach z gorączką mogą wypadać włosy, bo mieszki włosowe są bardzo wrażliwe na tego typu rzeczy. Czy zauważyłam zmniejszoną objętość moich włosów? Tak, zauważyłam, ale włosy odrastają. Też jakby napawało mnie to optymizmem, że ja widząc, jak bardzo dużo mi ich wypada, miałam dość spory odrost, też widziałam baby hairy, jest ich coraz więcej, także to jest spoko. Ale co zauważyłam, i nie wiem, czy to jest kwestia przypadku, czy też nie, w bardzo wielu miejscach mam siwe włosy. Nie wiem, czy jest to przyczyna też korony, czy po prostu no mam już 29 lat i tak by i tak wyszło. Teraz właśnie na przestrzeni od czasu, kiedy te włosy zaczęły mi wypadać i jakby odrastać, nie tylko nowe, ale też stare włosy, to nie ma przedziałku, gdzie nie znajdę jakiegoś siwego włosa. Ale nie wiem, czy to łączy, czy nie. Mam wrażenie, że ten film jest trochę chaotyczny, ale oprócz niedoboru witaminy D3 jeszcze wyszła mi trochę niska ferrytyna i po konsultacji staram się ją żywieniem podnieść. I za jakieś kilka miesięcy zrobię powtórkę witaminy D3 i ferrytyny i zobaczymy, co tam wyjdzie. Ale wiecie, czuję totalny spokój i jak zawsze zadaję sobie pytanie, czemu tak długo zwlekałaś? Czemu zawsze sobie to robię, że tak ciężko mi zadbać o to, aby mieć ten spokój, wiecie. Teraz ja wiem, co we mnie się dzieje, jakie mam wyniki badań, mam to pod kontrolą, no i od razu człowiek jest spokojniejszy. Chciałam Wam też powiedzieć, że jeśli widzicie, że wypadają Wam włosy, przede wszystkim dbajcie o swoją głowę. Pamiętajcie, że włosy Was nie definiują.
Te, co wypadną, odrosną, na pewno to ogarniecie i będzie ok. Jeśli potrzebujecie czasu, aby nastawić tą głowę, aby przystosować się do tego, co się aktualnie dzieje, dajcie sobie czas, ja to totalnie rozumiem. Także cóż, na koniec tego filmu jeszcze zachęcam Was ogromnie do wykonania badań. W ogóle uważam, że wiosna jest świetną porą na to, aby sprawdzić, tak jak robimy przegląd samochodu, tak też zróbmy przegląd siebie. Rok temu w maju też robiłam badania i było wtedy wszystko dobrze. No i w tym roku no, wyszło jak wyszło. Także no, warto to sprawdzać regularnie, raz do roku. Ja na dzień dzisiejszy, znając wyniki swoich badań, jestem wręcz wdzięczna moim włosom za to, że to one mnie zmusiły do tego, aby zrobić badania, abym się dowiedziała, że coś nie do końca gra, bo nie wiem, co by na przykład się stało, jakbym przez dłuższy czas miała niedobór witaminy D3. Może byłby jeszcze większy niedobór, wiecie, nigdy nie wiadomo. Także jeśli wypadają Wam włosy, warto tego nie olewać, wziąć to w swoje ręce, bo przez to Wasz organizm chce Wam coś powiedzieć. Bo jak Wy o nie nie zadbacie, to nikt za Was tego nie zrobi. A nie ma nic piękniejszego niż czuć ulgę i spokój, wiedząc, że jest wszystko ok. Albo po prostu jeśli ma się świadomość, że się ma wszystko pod kontrolą i nie dzieje się nic złego. Jestem ciekawa, jak tam u Was. Czy kiedykolwiek mieliście problem z wypadaniem włosów? Ja chętnie poczytam Wasze historie, dlatego że jest to też dla mnie, może już teraz nie aż tak nowy, ale był to dla mnie nowy temat, bo widziałam, jak wiele dziewczyn pisało zawsze o wypadaniu, a ja tak za bardzo tego tematu nie poruszałam, dlatego że no włosy zawsze rosły mi, nie miałam jakichś problemów. Ale teraz ja zaliczam się do tego grona, także dajcie mi znać. Ja na koniec zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego TikToka, słuchajcie, bo się wkręciłam, na mojego bloga, na moją grupę na Facebooku, Gwardia Curly Madeleine. My widzimy się w kolejnym odcinku i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.